Dzień dobry Państwu. Dziś wraz z Konradem Sajkowskim chcemy odnieść się do sprawy, która rozgrzewa media branżowe dotyczące biznesu, dotyczące branży energetycznej, telekomunikacyjnej, przemysłu, rolnictwa, ale która za chwilę może rozgrzewać całą Polskę, a mianowicie wygląda na to, że rząd Donalda Tuska planuje wielką podwyżkę podatków pod pretekstem łatania dziur w prawie podatkowym czy zmiany pewnych definicji. Zupełnie z pozoru projekt nieistotny, który znalazł się na stronach Rządowego Centrum Legislacji siedemnastego czerwca, wywołuje już w tej chwili prawdziwą sensację wśród inwestorów, wśród przedsiębiorców. To projekt dotyczący podatku od nieruchomości, który zawiera zmiany definicji budynku i budowli. Ta drobna zmiana polegająca na tym, że cały szereg różnego rodzaju instalacji o charakterze gospodarczym, przemysłowym nie będzie już kwalifikowana albo zacznie być kwalifikowana nie jako budynek, ale jako budowla, lub dotychczas nie była kwalifikowana jako budowla opodatkowana, a teraz zacznie być, może wywołać bardzo duże zmiany, bowiem przypomnijmy, że w tej chwili maksymalna stawka podatku od nieruchomości to dwa procent wartości rocznie. Mamy też stawki podatku właśnie od budynków i od budowli i sam ten sposób kwalifikacji, czy to będzie budowla, czy budynek, zmienia bardzo wiele, bo płacimy albo od metra kwadratowego, albo od wartości. Zmiany definicji mogą zmienić sposób działania całych branż. To nie jest sprawa nowa. Tą jakby delikatną kwestią zajmował się już także Trybunał Konstytucyjny. Wydał w tej sprawie postanowienie trzynastego grudnia siedemnastego roku, stwierdzając, że organy podatkowe nie mogą decydować na opodatkowanie na niekorzyść podatnika wyższym podatkiem, a nie niższym, jeżeli jest wątpliwość. Wątpliwość, jeszcze raz podkreślę, jest nie tylko pomiędzy tym, co jest budynkiem, a co jest budowlą. Wątpliwość jest także i tę wątpliwość na niekorzyść podatnika ten nowy projekt rządu rozstrzyga, czy traktować jako budowlę instalacje przemysłowe wewnątrz budynku, a także różnego rodzaju urządzenia, które są poza. Przejdźmy do kilku przykładów. Czego może to dotyczyć? Może to dotyczyć linii telekomunikacyjnych, serwerów komputerowych, systemów zasilania, klimatyzatorów, central wentylacyjnych, agregatów prądotwórczych, elektrofiltrów, transformatorów, zbiorników, silosów, kontenerów, hal namiotowych, linii i ciągów produkcyjnych, zarówno w środku, jak i na zewnątrz, taśmociągów, przenośników. Jeżeli ktoś ma odrobinę wyobraźni, już widzi, o jak wielu branżach mówimy, a więc telekomunikacja, energetyka, Rolnictwo i wiele, wiele więcej. Przykłady artykułów, które tylko w ostatnich tygodniach powstały na ten temat. Serwis Gram Zielone zajmujący się energetyką odnawialną. Fotowoltaice grozi nawet dziesięciokrotnie wyższy podatek. Serwis money kropka p l informuje, rząd majstruje przy podatkach, zmiany doprowadzą do wzrostu cen prądu i ciepła. Serwis prawo kropka p l informuje, informuje, ekologiczna energia może być droższa przez podatek. Zajmujący się branżą rolną serwis Top Agrar informuje, szok, zmiany ustawy o podatku od nieruchomości zrujnują rolników i przedsiębiorców. To nie jest, proszę Państwa, wydumane zagrożenie. Mamy bardzo poważne, e, bardzo poważne zamiary rządu zmierzające do wydrenowania tych, którzy prowadzą działalność gospodarczą. I nie jesteśmy zaskoczeni. Przecież rząd Donalda Tuska, ten poprzedni robił to samo, rząd Mateusza Morawieckiego robił to samo. Natomiast Konfederacja zawsze ostrzega i broni interesu podatników. Jeżeli w prawie jest jakaś niedoskonałość, którą należy wyeliminować, to ją należy wyeliminowywać na korzyść podatnika, a jeżeli rząd chce rozszerzyć zakres opodatkowania, to powinien to przedstawić, powinna być dyskusja o wysokości, o zakresie, o tym, jak to zmieni e, reguły prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce. No i nie możemy się zgodzić na to, żeby e, rząd zmieniał z, z, z jednego roku na drugi, a właściwie w ciągu pół roku, bo to, te zmiany, o których mówimy, one miałyby wejść pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To nie są zmiany, jak Unia Europejska tam czasem planuje, że coś wejdzie od dwa tysiące trzydziestego. To miałoby wejść od najbliższego pierwszego stycznia. I sytuacja, w której opodatkowanie niektórych branż miałoby wzrosnąć kilkunastokrotnie, jest całkowicie nieakceptowalna. Pragnę zwrócić uwagę na to, że także rząd PiSu podnosił maksymalne stawki podatku od nieruchomości i dla osób prowadzących działalność gospodarczą to już był problem. Bo jak ktoś ma halę i pobudował tę halę, ale na przykład z części tych hal nie korzysta, dlatego że na przykład jego model biznesowy spowodował, że część działalności gospodarczej musiał zwinąć. Od jednego z przedsiębiorców funkcjonujących tuż pod Warszawą usłyszałem, ja się zastanawiam, czy tych hal nie rozebrać, czy tego, co mój ojciec poinwestował w te hale, nie oddać na złom, bo w tej chwili przestaje mnie być stać na opłacanie podatku od nieruchomości od tych hal. Zastanówmy się, proszę Państwa, czy chcemy karać Polaków za to, że pobudowali jakiś majątek, który używają do działalności gospodarczej. Posiadanie majątku, który pracuje w gospodarce, nie jest czymś, za co należy karać. To jest zły kierunek, przed tym kierunkiem ostrzegamy i zwracamy też uwagę, że w O S R-ze, ocenie skutków regulacji do tego projektu, Rząd szacuje kwotę, y, która miałaby z tego powstać na osiem milionów złotych. No wydaje się to zupełnie nierealistyczne. Konfederacja Pracodawców Lewiatan szacuje to na kilkaset milionów złotych, a ja, zastanawiając się nad sensem tych przepisów, zastanawiam się, czy nie będą to kwoty znacznie, znacznie większe. Zwracamy też uwagę, że w tym projekcie pojawiły się wyłączenia różnicujące różne branże energetyki, a więc mamy wyłączenie dla farm wiatrowych i dla elektrowni jądrowych, a już dla branży na przykład fotowoltaicznej czy telekomunikacyjnej takich wyłączeń nie mamy. I pytamy, dlaczego. Ten projekt, jeszcze raz podkreślę, siedemnastego czerwca pojawił się na stronach Rządowego Centrum Legisla- Legislacji. Jest obecnie na etapie opiniowania. Nie wiemy, kiedy trafi tu pod obrady Sejmu. Natomiast już w tej chwili, ze względu na swoją ogromną doniosłość dla życia gospodarczego, musi być przedmiotem poważnej debaty politycznej i Konfederacja jako pierwsza partia tu w parlamencie do tej debaty przystępuje. Też dlatego, że widzimy, jakie to budzi niepokoje wśród przedsiębiorców, a przedsiębiorcy powinni mieć jasną perspektywę, że warto w Polsce inwestować, warto tu lokować kapitał i nie będzie się niszczonym przez rząd Morawieckiego czy przez rząd Tuska. Oddaję głos, aby naświetlić kolejne aspekty tego zagadnienia. Konrad Sajkowski.
Szanowni Państwo, tak jak marszałek Bosak wspomniał, nie można prowadzić biznesu w kraju, w którym inwestuje się miliony złotych, tak jak mówiliśmy, w hale, w magazyny, w różne budynki, wiedząc, jakie jest opodatkowanie i koszty tego opodatkowania są wliczane w koszty prowadzenia działalności. I nagle może się okazać, że za pół roku te koszty, które były wcześniej wyliczane, mogą się y, y, zwiększyć wielokrotnie. To jest, to jest paranoja, to jest, to jest dywersja gospodarcza, którą uprawia ten rząd. Nie wiem, czy to jest z ich niekompetencji, głupoty czy na zlecenie, ale to nie ma w tym momencie znaczenia. Tego typu projekty wprowadzające chaos, bo tak naprawdę są często nieprecyzyjnie, nieprecyzyjne sformułowania i oczywiście obawiamy się, że urzędnicy będą to interpretować na niekorzyść i to będzie na niekorzyść Polaków, na niekorzyść przedsiębiorców i to będzie znowu wiązało się z kolejnym chaosem, bo będą sprawy sądowe, to się będzie ciągnęło latami, przedsiębiorstwa będą upadały i potem co, potem kto będzie płacił ewentualne odszkodowania? Oczywiście też my, no bo już ministra, który to podpisze czy wprowadzi, pewnie już nie będzie. Ten projekt jest do odrzucenia w całości, ale jeżeli chodzi ogólnie o politykę tego rządu, nie można w ten sposób, w ten sposób nie można po prostu pracować. Jeżeli chodzi o rolnictwo, przypadek tych hal namiotowych, które do tej pory były ucieczką tak naprawdę dla wielu rolników, od kosztów, wielomilionowych kosztów budynków, po tym jak inflacja podskoczyła, po tym jak ceny wszystkiego, stali kilkukrotnie podskoczyły, okazało się, że tego typu budynki mogą być rozwiązaniem dla rolnictwa. Nie wiem, czyje to jest lobby, bo pachnie to bardzo nieładnie, ale żeby zablokować tego typu inwestycje w Polsce, żeby wrócić do starych, drogich rozwiązań, które można czymś zastąpić czymś tańszym. Moje pytanie jest również, gdzie jest pan Kołodziejczak, który za przeproszeniem skakał jak pchła z protestu na protest, żeby mówić, wmawiać wszystkim, jak to trzeba go popierać, bo on będzie bronił rolników, żeby nic złego ten rząd, że on będzie nie wprowadzał, że on będzie Tuska trzymał, żeby, żeby on rolnikom nic złego nie zrobił. Gdzie jest pan Kołodziejczak? Pytam jeszcze raz, bo wydaje się, że został użyty do tego, do czego miał być użyty i już nie jest potrzebny i rolnicy dostaną znowu po głowie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo i czy są jakieś pytania w tej sprawie? Jeżeli nie ma, to zapowiadamy, że będziemy monitorować, co dalej będzie z tym projektem. Będziemy bronić interesów polskich rolników.